Widzieliśmy, że Kajman tutaj robił z jeźdźcem co chciał i musiał zostać również wycofany. Zatem 7 koni doświadczonych w wyścigach płotowych, nie ma wśród nich żadnego debiutanta. I uwaga, lotny start, konie ruszyły. Poprowadził Kalmar. Poprowadził Kalmar, on pokonuje pierwszy płot. Za nim San Belina, na trzeciej pozycji Crimson Challenge. Dalej w czołówce jest także Traviola, Kurdesz, Szatan i stawkę zamyka Tajlandka. Kolejny płot, Kalmar pokonuje go w dobrym stylu jako pierwszy. Obok San Belina, Crimson Challenge. Do przodu przesunęła się Traviola i kolejna przeszkoda przed końmi. Kalmar, San Belina, doskonale skoczyły te dwa konie. Traviola, Crimson Challenge, jest tam także Szatan, jest Tajlandka i ostatni Kurdesz, ale te straty jeszcze nie są zbyt duże. Kalmar pokonuje jako pierwszy płot trybunowy, blisko niego San Belina skoczyła, także bardzo blisko Traviola. Te trzy konie na razie. Za nimi Crimson Challenge, przesunął się również Szatan, który bardzo mocno ciągnie i za chwilę trudny płot tutaj na zakręcie. Nadal Kalmar, Kalmar i teraz Traviola, te dwa konie. Kalmar, Traviola i poprawia San Belina, ona również tam w czołówce. Crimson Challenge, Szatan, za nimi Tajlandka i stawkę zamyka Kurdesz. Zbliżają się do kolejnej przeszkody i prowadzenie obejmuje Traviola. Traviola skoczyła dobrze, Kalmar, San Belina, bez zmian pozycji. Na czwartym miejscu galopuje i skacze Crimson Challenge. Na piątym Szatan, na szóstym Tajlandka i na ostatnim Kurdesz. Wszystko jeszcze ma szansę, każdy z tych koni, nie ma żadnych strat. Kolejny płot. Bardzo dobrze skoczyła San Belina, dobrze skoczyła Traviola. Te dwie klacze, blisko nich Kalmar, dalej Szatan. Jest także Crimson Challenge, jest Tajlandka. Te konie w zwartej grupie. Za nimi tylko jakieś 3-4 długości straty ma Kurdesz. Traviola, San Belina, Kalmar troszeczkę słabnie na trzecim miejscu, Crimson Challenge, do przodu przeszedł również Szatan. Tajlandka przedostatnia, ostatni Kurdesz. Traviola wzmacnia tempo, ona dobrze skacze, blisko San Belina i doszedł w tej chwili do czołówki także Szatan. Kilka koni, jeszcze broni się Kalmar. No i za chwilę przedostatni płot.
Traviola jest blisko Crimson Challenge, jest blisko Szatan. Tam zbliżyła się Tajlandka do czoła stawki. Ale jeszcze ciągle Traviola, jeszcze tam poprawia Kalmar. Bardzo dobrze konie skoczyły. I w tej chwili nieoczekiwanie prowadzenie obejmuje Kurdesz. Kurdesz, Kurdesz, on finiszuje w tej chwili wyśmienicie. Na drugiej pozycji Traviola. Kurdesz, Traviola i jeszcze walczy Szatan. Celownik Kurdesz wygrywa. Drugi chyba Szatan, tuż Traviola i blisko Kalmar.